Dzień dobry. E, e, proszę, ja nie mogę jechać, mi się zmieniły plany.
Dzień dobry. Ale to co? To, to, ale to co?
Odwołujemy przejazd.
A to czemu mi pan płaci?
No bo ja muszę pani zapłacić, jak pani przyjechała, nie?
Eee, ale w aplikacji pan odwoła przejazd?
A da się?
Da się.
Bo ja myślałem, że jak już pani przyjechała, to już muszę zapłacić.
Ja bardzo chętnie, wie pan, <laughs> bardzo chętnie przyjmę gotówkę. <laughs> Ale ym, musi pan w aplikację wejść.
Dobra, jak się to odwołuje? To jest aplikacja.
Yy, odwołaj przejazd.
Mhm.
Kierowca poprosił mnie o odwołanie, kierowca... A to nie moja wina. Kierowca po niewłaściwej kierowcy.
Tak, tak, moja wina, moja.
Podczas następnego przejazdu zostanie pobrana dodatkowa opłata dziesięć złotych za anulowanie.
To możemy ja pani dam te pieniądze, a, e, a damy coś innego, żebym nie musiał tej opłaty następnym razem płacić.
Ale to i tak się bardziej panu opłaca, bo tu pan zapłaci dziesięć, a tu mi pan daje dwadzieścia.
Nie, nie. Tak, to ma pani napiwek, to ma pani napiwek. Zróbmy tak, że ten przejazd jest zaliczony, że on się odbył, ok?
Yy, no dobra, znaczy się, kurde, nie wiem, czy tak mogę.
Może pani.
Yy.